Kongres jest naturalnym, naturalną konsekwencją funkcjonowania Związku Polskiego Okna i Drzwi. Od siedmiu lat działamy na rzecz branży stolarki budowlanej, starając się przybliżyć producentom prawo, technologie, nowe techniki. Też prowadzimy szkolenia z zakresu handlu zagranicznego, technik sprzedaży, więc kongres jest jedną z form funkcjonowania związku. Dlaczego kongres? Dlatego, że jesteśmy dzisiaj w dosyć trudnej sytuacji gospodarczej. Firmy odczuwają spowolnienie na rynku i większość producentów, większość przedsiębiorców zadaje sobie pytanie, co dalej, w którą stronę to powinienem się skierować, w którą stronę powinienem patrzeć, jeśli myślę o rozwijaniu firmy. Zgromadziliśmy na kongresie prelegentów, którzy mówią nam o poszczególnych segmentach tego rynku i snują swoje wizje rozwoju danego segmentu na bazie tego, co dzieje się w firmach, w biurach badawczo-rozwojowych, na deskach projektantów. Ich opinia jest skonfrontowana z uczestnikami kongresu. W dyskusji tworzy się no, taki, mam nadzieję, że prawdziwy obraz tego, w którą stronę zmierzają technologie, na co trzeba być przygotowanym. I na tej bazie producenci mogą podjąć, każdy oczywiście na własne ryzyko, każdy wyciągając własne wnioski, ale bardziej świadomie mogą podjąć decyzję, jak kierować swoim przedsiębiorstwem.
Kongres jest, jest inicjatywą związku, o, który, która to inicjatywa ma połączyć producentów, dostawców, dystrybutorów w jedną ideę wspólnego tworzenia rynku stolarki budowlanej. Nasza branża stolarki ma potężną siłę. Jesteśmy dużym eksporterem, dużym, tak naprawdę największym w Europie. To jest wielki potencjał, który nas upoważnia do tego, aby myśleć innowacyjnie, myśleć o rozwoju tej, tej branży. Stąd też kongres jest miejscem dyskusji, w którym kierunku branża będzie się rozwijać, zarówno pod względem sprzedaży, ale przede wszystkim technologii. Śledzimy tutaj trendy, trendy rozwoju w dziedzinie szkła, szyb zespolonych, w dziedzinie profili, okuć. Dyskutujemy, jak będzie oglądało, wyglądało okno przyszłości, nie tylko za kilka najbliższych lat, ale w dłuższej perspektywie czasu, nawet dwudziestoletniej.
Technologia to jest jakby jeden obszar zainteresowania działań kongresowych. Drugi obszar to jest prawo. Jesteśmy w tej chwili przed wdrożeniem unijnej, unijnej dyrektywy E P B D, która obliguje kraje członkowskie Unii do tego, aby Tworzyć narzędzia wspierające inwestorów czy wspierające właścicieli budynków w staraniach o większą energooszczędność budynków. I w związku z tym chcemy przed decyzjami, jakie instrumenty stworzy Polska, zastanowić się w naszym środowisku, co my możemy wnieść do tego lepszego bilansu energetycznego polskiego budownictwa. I w związku z tym będziemy chcieli zwrócić się do polskiego rządu, do władz ustawodawczych z apelem o taką modyfikację prawa budowlanego. Ta modyfikacja tak czy inaczej będzie się działa, która uwzględni wyższe standardy stolarki. Tak, żeby standardem na rynku polskim nie był obecny współczynnik dla okna na poziomie jeden przecinek osiem, co jest zupełnym anachronizmem. Proponujemy, ale to ustalimy razem, razem z uczestnikami kongresu, aby ten współczynnik obniżyć dosyć radykalnie tak naprawdę do poziomu współczynnika na rynku niemieckim, czyli współczynnik jeden przecinek trzy.
Chcemy nadawać nowy ton przepisom związanym oczywiście z branżą stolarki budowlanej. Tutaj skupiamy się na współczynniku U W, czyli współczynniku przenikania ciepła dla całego okna. Dążymy do tego, aby, aby przepisy zmieniły się w kierunku zaostrzenia tych norm, które obowiązują w tej chwili w Polsce. Producenci już wytworzyli pewien, pewną wartość w tym zakresie. Nasze produkty są coraz cieplejsze, a przepisy zostały nieco z tyłu. Chcemy, aby przepisy zostały dostosowane do tego, co tak naprawdę dzieje się na rynku polskim, ale przede wszystkim europejskim.
Efektem kongresu będzie dokument, rezolucja, która zostanie skierowana do odpowiednich ministerstw i do naszych posłów w Sejmie o taką, takie oszczędzanie energii przede wszystkim w budynkach użyteczności publicznej, bo największym właścicielem budynków w Polsce jest państwo, samorządy, <clears throat> instytucje centralne. I jeżeli w tych budynkach zostaną przeprowadzone ter- procesy termorenowacyjne, wtedy staną się one no, przykładem dla klientów i, i indywidualnych właścicieli domów do tego, w jaki sposób można oszczędzać energię.
Tworząc program kongresu, ograniczyliśmy tematy do okien i fasad. Oczywiście pozostaje bardzo wiele kwestii nieporuszonych, między innymi aspekty prawidłowego montażu okien. To jest jeszcze temat, który nie był poruszony na kongresie. Zostają tematy związane z drzwiami wewnętrznymi, zewnętrznymi, oczywiście z bramami garażowymi, a więc szereg problemów, które, których nie udało nam się w programie jeszcze umieścić. Stąd oczywiście jest pomysł na Na działanie cykliczne. Ten kongres dzisiaj w Sosnowcu jest pierwszym, pierwszą edycją. Planujemy oczywiście drugą. Będziemy jeszcze tylko zastanawiać się, czy robić, organizować go w cyklu rocznym, czy być może dwuletnim. Następny na pewno będzie poświęcony innym zagadnieniom, zdecydowanie pod kątem właśnie drzwi, drzwi i bram.